Cześć, tu podcast Hiszpańska Wioska. Ja nazywam się Martyna Zienkiewicz i jakieś 20 lat temu przyjechałam po raz pierwszy do Hiszpanii z tym tak typowym dla cudzoziemców wyobrażeniem Hiszpania, paella, sangria, corrida, flamenco, fiesta, siesta i mañana. Oczywiście wszystkie te słówka znacie na pewno właśnie z hiszpańskiej kultury, ale nie ma nic bardziej mylnego niż łączenie tego wszystkiego w jednolitą całość. Dlatego w hiszpańskiej wiosce w podcaście będziemy się zajmować tymi wszystkimi pojęciami, co jest co i jak te pojęcia mają się do jakich regionów Hiszpanii, no i w ogóle z czym to się je. Podcast nazywa się Hiszpańska Wioska, między innymi dlatego, że nagrywany jest w hiszpańskiej wiosce. Ja w tym momencie znajduję się u siebie w domu, w wioseczce położonej 35 km na południe od Walencji, na terenie Parku Narodowego Albufera, parku, którym centrum jest ogromne jezioro, jezioro o największej powierzchni w całej Hiszpanii, Albufera. Natomiast jest ono dosyć płytkie, także mówimy tutaj tylko właśnie o powierzchni. To jezioro zasila swoimi wodami ogrom pól ryżowych, co dla mnie też kiedyś było zaskoczeniem, może dla Was też będzie, że w Hiszpanii rośnie ryż i uprawia się ryż. Właśnie tutaj niedaleko, niedaleko skąd nagrywam podcast, też można, wychodząc z mojego domu, 5 minut i jesteśmy właśnie na polach ryżowych, które w tym momencie już są ścięte, jesteśmy po dożynkach tutaj w Hiszpanii. Gdybym miała wyjrzeć przez okno w pokoju, w którym nagrywam, zobaczyłabym drzewo nispero. Owoc, jeżeli chcecie, to sobie poszukajcie. W Polsce tego owocu nigdy nie widziałam. Wydaje mi się, że nie ma. Nispero, higo, czyli figi, oczywiście bardzo dużo campos de naranjas, czyli sadów pomarańczy. I w takich okolicznościach przyrody nagrywam dla Was podcast. Ale Hiszpańska Wioska to nie tylko podcast, który jest nadawany z hiszpańskiej wioski, ale który będzie mówił o tematach związanych z lokalną kulturą różnych części Hiszpanii. Czuję potrzebę, żeby w pierwszym odcinku powiedzieć, dlaczego podcast nazywa się Hiszpańska Wioska. Bo fakt, że jest nagrywany właśnie w takim miejscu, to jest jeden z powodów, ale istnieje jeszcze kilka innych powodów. Między innymi taki, że po hiszpańsku wioska to pueblo, el pueblo.
I po hiszpańsku, poza tym, że ma znaczenie takie jak po polsku, czyli mała miejscowość, wieś, to ma też znaczenie społeczności. Jak my słyszymy, jak mówimy pueblo español, to może być to dwuznaczne i musimy z kontekstu wywnioskować, co to chce nam zakomunikować, takie wyrażenie. Może to też oznaczać hiszpańską wspólnotę jako państwo, hiszpański naród, hiszpańską społeczność, pueblo español. Dlatego też ten podcast będzie miał to rozszerzone znaczenie, jeżeli chodzi o tematy tutaj poruszane. Czego możecie się spodziewać w hiszpańskiej wiosce, tutaj u mnie? Będzie o czuciu, będzie o emigracji, będą historie o wtapianiu się w inną kulturę. Chcę Was połączyć z Hiszpanią jak najbardziej autentyczną, Hiszpanią właśnie pueblos, bo mówiąc pueblo español, tak naprawdę możemy też powiedzieć pueblo valenciano, czyli społeczność regionu Walencji, pueblo catalán, pueblo vasco, czyli wspólnota Katalonii, wspólnota pueblo, naród baskijski. Jest tych pueblos wewnątrz tego konceptu pueblo español może być bardzo dużo, a nawet myślę pueblo global, globalna hiszpańska wioska związana z językiem hiszpańskim, gdzie jednak te informacje, tak jak mamy świat anglojęzyczny i oglądamy seriale ze Stanów, czy tam filmy, ale też z Wielkiej Brytanii, Australii i ten świat jest połączony, też możemy szukać połączeń, ale bardzo mi zależy na takim realnym spojrzeniu. Jak mamy spojrzeć na język hiszpański globalnie na świecie, to musimy mieć świadomość, że Hiszpania nie jest krajem, w którym najwięcej osób mówi po hiszpańsku, czyli tak naprawdę większość osób mówiących po hiszpańsku nie mieszka w Hiszpanii. Na pierwszym miejscu mamy Meksyk i to jest 132 miliony ludzi. Na drugim miejscu mamy Stany Zjednoczone i 57 ponad milionów. Na trzecim jest Kolumbia, 52 miliony, prawie 53 miliony ludzi. I dopiero na czwartym miejscu pod względem ilości użytkowników języka jest Hiszpania i to jest 48 milionów osób mówiących po hiszpańsku tutaj.
Także takie są fakty, mówiąc o globalnej hiszpańskiej wiosce, dlatego nie chcę, żeby jakby było takie wyobrażenie, że ta wioska jest hiszpańskocentryczna. Na pewno tutaj w przestrzeni podcastu Hiszpańska Wioska porozmawiamy sobie kiedyś właśnie na tematy różnych niuansów, jeżeli chodzi o język hiszpański i jego akcenty, jego różnice wewnątrz samej Hiszpanii, ale też na całym świecie. Chciałabym, żebyśmy nabrali wrażliwości właśnie na każdą kulturę, którą odwiedzamy w Hiszpanii, żeby mieć na uwadze to, że każdy region ma swoje tradycje i jak gdzieś przyjeżdżamy właśnie w gości, to warto coś wiedzieć o nich i je uszanować. Także zostańcie ze mną, jeżeli ten temat jest dla Was interesujący. Mnie język hiszpański urzekł jeszcze w wieku około 20 lat i ta fascynacja się nigdy nie skończyła, ale mówiąc język hiszpański, też mnie urzekały kraje Ameryki Łacińskiej i wszystko, co związane właśnie z pewnego typu ekspresją, gdzie dla mnie, ja się swobodniej czułam, czy dążyłam do poznania ludzi właśnie z tych kultur, bo fascynuje mnie to, w jaki sposób Hiszpanie i Latynosi wyrażają samych siebie, że są intensywni. Myślę, że o właśnie, tutaj możemy powiedzieć, intensywność przyciągnęła mnie też do tego kraju. Ale znowu, to są takie spojrzenia stereotypowe. I teraz, czy tak jest naprawdę? No właśnie, w odcinkach Hiszpańskiej Wioski będę na pewno opowiadać o tym, jak to stereotypowo niby wygląda, a jak wygląda w rzeczywistości. Hiszpania uczy mnie mojej własnej autentyczności. Moja droga życiowa po prostu jest tak związana z pobytem tutaj. Kartę rezydenta mam od 2010 roku, czyli już 15 lat i wtedy właśnie przyjechałam na studia. Mój rozwój osobisty jest związany z tym, kogo tu poznałam, czego się tutaj nauczyłam, jakie były okoliczności mojego życia tutaj. To, czego często szukają ludzie w Hiszpanii, to zrelaksowany styl życia. I mam dla Was przykład z życia wzięty. Hiszpański relaks w najwyższym stylu.
Ay, por Dios. Ay, que me voy a poner.
Mira.
¿Dónde está?
Hay tiempo de comer, hay tiempo de comer sin problema.
Możecie usłyszeć tutaj panikę wywołaną wybuchem wulkanu na Wyspach Kanaryjskich, na wyspie La Palma we wrześniu 2021 roku. W tle słychać chaos i zamieszanie, natomiast też bardzo wyraźnie słyszycie zdanie Hay tiempo de comer, czyli jest czas na zjedzenie. Jest czas na to, żeby zjeść. Jest to nagranie z miejscowości niedaleko właśnie wulkanu Cumbre Vieja, gdzie rodzina zasiada do stołu i widząc, co się dzieje, wszyscy panikują, ale właśnie tutaj bohater mówi nam, że hay tiempo de comer sin problemas. Mamy czas, żeby zjeść bez problemu. Zanim nas będą ewakuować, to jeszcze zdążymy zjeść. Trzeba mieć priorytety w takich sytuacjach.
Ay, por Dios. Ay, que me voy a poner.
Mira.
¿Dónde está?
Hay tiempo de comer, hay tiempo de comer sin problema.
Autopromocja.
Nazywam się Martyna Zienkiewicz i od 2014 roku organizuję treningi języka hiszpańskiego w Hiszpanii moją autorską metodą Language Surfing. Language Surfing to nauka hiszpańskiego w ruchu, każdego dnia w innym miejscu, w prawdziwych sytuacjach, ale najważniejsze, to program stworzony specjalnie dla Ciebie, dopasowany do celów, zainteresowań i tempa nauki uczniów, klientów. Moje treningi organizuję w Walencji i Cuillerze z opcją noclegu u mnie na wiosce. Zajrzyj na stronę Language Surfing albo na mój profil instagramowy Martyna Zeta do opisu. Tam jest link ze wszystkimi informacjami. Ja myślę, że to jest tak, że w nowym języku, kiedy się uczymy nowego języka, odnajdujemy elementy samych siebie, bo czasami jest tak, że nasz język, na przykład polski, nie pozwala nam na pewne spostrzeżenia, bo po prostu pewnych wyrażeń w tym języku nie ma. I możemy odkrywać własne, nowe zasoby poprzez naukę języka. I tutaj tak, tutaj zupełnie będę bardzo polecać uczenie się języka hiszpańskiego, który otwiera drzwi nie do jednej kultury, bo nie możemy brać pod uwagę Hiszpanii jako takiego jednolitego bytu. Takie podejście, język, że Hiszpania to hiszpański, siesta, fiesta, sangria i nie wiem, flamenco na przykład, jest pojęciem błędnym i bardzo, bardzo powierzchownym. Natomiast właśnie jeżeli uczycie się hiszpańskiego, Wydaje mi się, to zostańcie na tej drodze i wytrwajcie, bo nauka języka to jest proces i nawet jeżeli czasami nie mamy siły, to obiecuję Wam, że jeżeli z regularnością będziecie się uczyć, to w końcu zadziała i w końcu będzie etap fajnej komunikacji z innymi kulturami. Więc ten język hiszpański otwiera drzwi do poznania ludzi z tak różnych kultur i takich historii ciekawych, gdzie jeżeli nie będziecie mówić po hiszpańsku, no nie jesteśmy w stanie do tego dotrzeć. Mnie ten hiszpański odnalazł, albo ja jego, albo ja odnalazłam język hiszpański w takim ciężkim momencie w życiu, studiując kierunek, którego nie chciałam studiować, no ale powiedzmy, że oczekiwało się, że będę go kończyć. I zmieniłam wszystko. Zmieniłam właśnie kierunek studiów na filologię hiszpańską i ten język dał mi poczucie sprawczości i poczucie sensu, że od jakiegoś momentu właśnie w tym młodym, takim trudnym okresie miałam nastawiony timon, czyli ster, że ten hiszpański stał się dla mnie sterem. Słuchajcie, no mnie fascynuje to, jak bawią się, jak spędzają czas ludzie właśnie w tych swoich miejscowościach, w tych swoich stowarzyszeniach, kolektywach w Hiszpanii, jak to działa. Jak działa pueblo. Właśnie to pueblo jako ta wspólnota ludzi. Zdanie, które bardzo często się pojawiało po powodziach zeszłorocznych w Walencji, w których zginęło 229 osób, co po prostu jest numerem brutalnym zupełnie, jeżeli chodzi o europejski kraj, w którym dzieje się coś takiego i no do dzisiaj ludzie El Pueblo starają się o sprawiedliwość w tej sprawie. I wtedy właśnie często słyszanym zdaniem było po walencjańsku sols el poble salva al poble, czy po hiszpańsku solo el pueblo salva al pueblo, czyli tylko ta społeczność uratuje społeczność. Bo nie, jakby mówiąc tutaj, tłumacząc wioska, nie układa się to sensownie, tak? Tylko wioska uratuje wioskę, czyli że tylko my uratujemy siebie nawzajem. Chodziło o brak działań polityków od razu, kiedy działy się największe tragedie, a z kolei Działali wtedy ludzie, którzy się zrzeszali, samozrzeszali w grupy. Młodzi ludzie chodzili pomagać, sprzątać po powodzi najbardziej dotkniętym rejonom. Mamy też to, w jaki sposób objawia się nam słowo wioska, czyli pueblo, używane do podkreślenia zbiorowego działania obywateli, ludzi w obliczu kryzysu. Ale też jest w tym haśle Sol el poble, salva el poble. Jest w tym haśle też cierpka nuta porzucenia przez władze, które powinny tam być i stawiać czoło problemom. Trochę takie jesteśmy zdani sami na siebie. No i powolutku dobiegamy do końca pierwszego odcinka Hiszpańskiej Wioski. Mam wrażenie, że to taki trochę jak pierwszy naleśnik ten odcinek, ale wydaje mi się, że z grubsza mi się udało przekazać, o czym to wszystko ma być, co się mieści w hiszpańskiej wiosce jako tematyce. Także mieści się dużo. Jeżeli macie pytania związane z językiem hiszpańskim, życiem w Hiszpanii, albo nawet szerzej pojętym kontekstem globalnej hiszpańskiej wioski związanej też z krajami latynoskimi, śmiało piszcie wszystkie pytania, ja bardzo chętnie opowiem i odpowiem na Wasze pytania właśnie tutaj w hiszpańskiej wiosce. A żeby się skontaktować ze mną, to najlepiej wejść w Instagram i poszukać mojego profilu Martyna Zeta. Cała reszta mojej działalności tam jest podpięta, ale jeżeli nie jesteś użytkownikiem Instagrama, to jest jeszcze opcja wejścia na stronę Language Surfing. Ona ma wersję polską i wersję angielską. Tam są wszystkie niezbędne dane. Numer do Language Surfingu jest moim osobistym numerem, więc również można w taki sposób podsyłać pytania dotyczące podcastu Hiszpańska Wioska. Chcę jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Oprócz mojej działalności w Hiszpanii, w terenie, prowadzę kursy hiszpańskiego przez muzykę, przez piosenki, które również znajdziecie na stronie Language Surfingu w kursach online. A żeby mieć namiastkę tego, co taki kurs może sobą reprezentować, zapraszam Was do słuchania mojego wcześniejszego podcastu o nazwie Hiszpański Prysznic, gdzie właśnie opowiadam więcej na tematy muzyczne i tłumaczę krótkie refreny, żebyście mogli łatwiej zapamiętać słówka po hiszpańsku.
A na koniec chciałam przeczytać Wam wiersz Ewy Lipskiej, który ostatnio opublikował Artur Domosławski na swoim facebookowym profilu. Artur Domosławski, fantastyczny dziennikarz, guru, jak dla mnie, jeżeli chodzi o informacje dotyczące Ameryki Łacińskiej i guru, jeżeli chodzi o też rozumienie regionów hiszpańskojęzycznych. Gdzieś ten wiersz jest dla mnie, dla tego podcastu wskazówką. Mówię do mojego kraju. Mówię do mojego kraju. Wyprowadź się, wyjedź. Bądź przez moment cudzoziemcem. Potem wróć i zamieszkaj w sobie. Przemyśl to wszystko jeszcze raz. Schwytaj się w locie.